Jak wychować dziecko? Rada numer trzydzieści pięć. Następnie przywołał do siebie dwunastu i zaczął ich wysyłać po dwóch. Jest to fragment, w którym Jezus wysyła apostołów, aby szli i głosili Ewangelię. Wysyła ich po dwóch. I myślę sobie, że jest w tej zasadzie bardzo dużo nauk, ale ja chciałabym wyciągnąć coś dla nas, dla rodziców. Kiedy my dzielimy się z dzieckiem Ewangelią, najlepiej jest, kiedy dzieli się i mama, i tata, dlatego że ich punkty widzenia są zupełnie inne na Boga, na Jego miłość, na historie biblijne. Nie lepsze lub gorsze, po prostu inne. I każdy będzie wypełniało odpowiednią lukę w sercu, małym sercu, ale też dużym sercu. I myślę sobie, że y, są sytuacje, w których tylko jeden rodzic wierzy i tylko jeden rodzic przekazuje Ewangelię. No to są trudne sytuacje. Oczywiście Pan Bóg wtedy też będzie błogosławił, ale jako rodzice jesteśmy wysłani po dwóch w takiej pełni głoszenia Ewangelii.